Oto jak się parkuje samochody warszawskie w Chojnicach. Tutaj samochodem przyjechał pan Hołownia za 2,50. Proszę. Blokując wyjazd innym samochodom, nawet blokując wyjazd samochodom, które stoją dla miejsc dla niepełnosprawnych. Proszę. I tu następny ZSZ, proszę. Tak samo. Blokując wyjazd dla osób z niepełnosprawnością. Ależ piękny widok. Wszystkie samochody tak stoją. Przepiękny widok. Tak, blokować. Blokować. Tak się robi politykę. Przez dużych politykierów. <laughs> Znaczy, politykerów za 2,50. Proszę bardzo. Jak te osoby mają wyjechać? Tam są panowie policjanci. Mam nadzieję, że panowie policjanci zareagują na tą sytuację. Proszę. Wszystkie miejsca dla osób niepełnosprawnych. Oczywiście zajęte przez samochody uprawnione, ale wyjazd zablokowany przez, proszę, Toyota CB, jak widać, BMW i Skoda. Ja chcąc tu parkować, sobie poszukałem miejsca, w którym można zaparkować, a ci ludzie nie liczą się z nikim, nawet z osobami niepełnosprawnymi. Piękna wizytówka pana Hołowni. Bardzo ładna wizytówka.
Mówię oczywiście, że z KPO, oczywiście, że ze wszystkich innych źródeł, które dzisiaj mamy poblokowane, ale też z oszczędności.
Czyli pan Hołownia mówi do czego? Do kamer, nie ma ludzi.
Bo państwo oszczędne to jest takie państwo, które my chcemy zbudować, które chcemy zrobić w następnych 20 czy 30 lat funkcjonowania, tylko dlatego, że przez bardzo krótki czas, kiedy zrozumiemy, że oni okradają nas z naszych, a nie ich własnych pieniędzy.
Tylko jakieś żółte koszulki. Bełkot, bełkot, bełkot. Taka jest prawda konferencji. Kamery i mówca. I żółte koszulki.
Szanowni Państwo, dzisiaj jest. I witamy, proszę Państwa, na naszej ziemi panią poseł, panią Paulinę Hennig-Kloskę. Witamy bardzo serdecznie.
Oto cały elektorat.
Zapraszam, proszę bardzo. Oczywiście witamy całe dowództwo województwa pomorskiego i naszego regionu i też
Proszę, więcej kamer niż ludzi.
Proszę Państwa, zagadnień, z którymi przyjeżdżamy do Państwa, jest mnóstwo. Będziemy dzisiaj w ciągu dnia dotykać. Natomiast na pewno skupimy się przede wszystkim na tym, jaki mamy problem w naszym kraju i problem ten dotyka również powiatu chojnickiego i między innymi miasta Chojnice, bo mowa będzie między innymi o tak zwanym wykluczeniu transportowym i problemach z tym związanych. Wiem również, że pani poseł przygotowana jest i dotknie tematów związanych z tym, co bieżące, a mianowicie ogrzewaniem i problemami jesieni.
O, jest Szczujnia Weekend, Szczujnia TVP i Szczujnia Polsat.
Proszę Państwa, jesteśmy do Państwa dyspozycji i życzymy Państwu cudownego odbioru. Dziękuję bardzo.
No tak, drodzy Państwo, bardzo jest mi miło przywitać się z Państwem w Chojnicach.
O, człowiek za 2,50.
Przyjechaliśmy tu specjalnie dzisiaj z działaczami Ruchu Polska 2050, bo bardzo nam zależy na tym, żeby ta przygotowująca się do wyborów machina,
Jak 2,50?
Przeszkadza pan.
mówię tutaj o Polsce 2050, ale
Ja chcę się dopytać tylko.
Ale dobrze, no to ja panu odpowiem.
też oczywiście wszyscy przecież widzą, że w Polsce rozpoczęła się
A ja nie chcę z panią rozmawiać w ogóle.
A dlaczego pan nie chce ze mną rozmawiać?
już prekampania wyborcza, żeby ta machina koncentrowała się wokół problemów, które
Przecież ja tylko chcę panu wyjaśnić, ma pan problem, no to chcę panu odpowiedzieć.
Nie chcę rozmawiać w ogóle z elektoratem człowieka chujowni za 2,50.
rzeczywiście dotyczą dzisiaj ludzi. Widzimy, że w Polsce rozkręca się
No ale
Niech pan mnie tylko do mnie to dojść dostaniesz.
po raz kolejny potężna wojna dwóch wielkich frontów.
Kto ciebie przysłał, żeby rozpocząć świadek, powiedz mi?
Odejdź, człowieku, bo wezmę policję.
Wszyscy śledzą, co powie na kolejnej konferencji prasowej, na kolejnym wydarzeniu ze swoim udziałem Jarosław Kaczyński, jak zostanie to skwitowane następnie w mediach w ramach
Proszę, można prosić?
Jedna sitwa.
ciągnącego się serialu przez kolejnych polityków innych opcji. My konsekwentnie i bardzo stanowczo mówimy ludziom, z którymi rozmawiamy, do których jeździmy, że chcemy rozwiązywać ich realne problemy.
O, spójrzcie, teraz pójdzie na weekend też. Jak się zachowują ludzie Hołowni. Jak się zachowują ludzie Hołowni.
Pan wspomniał tutaj przed chwilą o wykluczeniu komunikacyjnym.
Możemy poprosić o wysłuchanie, a później podanie komentarza?
Jesteśmy na dworcu w Chojnicach.
Człowieka za 2,50?
Chojnice to jedno z takich miast, w których przecież w Polsce mamy mnóstwo, z których bardzo ciężko jest dojechać gdziekolwiek się chce.
O, osobisty ochroniarz.
Kolega z Konfederacji?
Do pracy, do szkoły, do
Konfederacja?
Żadna konfederacja mnie, żadna
szpitala czy do lekarza,
Ja mam tylko do
partia
ale też
pana jedno pytanie.
mnie żadna partia polityczna nie
bardzo ciężko jest
Ja mam tylko jedno
interesuje.
przyjechać
Żeby mi pan nie przeszkadzał,
pytanie. Czy pan
tutaj tych,
tak?
wie, że nie ma pan prawa utrwalać naszego wizerunku bez naszej zgody?
którzy chcieliby na przykład tutaj podjąć pracę. Każdego tygodnia, każdego dnia
Czy panu wolno filmować, nie? Pan nie wolno upubliczniać.
Pana Hołowni, który jest osobą publiczną, nie nas.
kilka, a nawet więcej tysięcy chojniczan dojeżdża do
My jesteśmy osobami prywatnymi.
To proszę zgłosić się do TVP.
Trójmiasta, do Słupska, próbując jakoś
Co tam jest jeszcze? Polsat.
Znaczy moment, zobaczymy, będziemy blisko, tak?
pogodzić chęć pracy w tym, a nie innym miejscu
No weź, człowieku, na mnie nie wchodź.
z odległością, która ich od tej pracy dzieli.
Spaceruję.
Oto jest ochroniarz
Ten system działa też w drugą stronę. Mamy kilka tysięcy osób, które z
pana Hołowni za 2,50.
Jak pan chce filmować, niech pan sobie tu
Bytowa, z
Tak.
filmuje i tyle, tak?
Czerska, z innych miejsc przyjeżdżają codziennie do Chojnic.
Tutaj
I teraz jeżeli chcą w tym celu wybrać pociąg, mówimy tutaj o połączeniach do Trójmiasta, choćby ten najbardziej popularny kierunek, no to to jest 280
na spokojnie tutaj, bez przeszkadzania.
Pana twarz już mamy.
złotych miesięcznie, to jakby przemnożyć to przez rok, to wychodzi jeden dodatek węglowy,
No i co? I co pani z tym zrobi?
Przekona się pan.
który teraz rząd będzie wypłacał rocznie. Jeżeli nie mają tego szczęścia, że mają obok pociąg i muszą drożej i w mniej komfortowych warunkach jechać busem, no to to już jest ponad 500 złotych, a więc dwa dodatki węglowe, które rząd dzisiaj zamierza wypłacać rocznie. Ale są też tacy, którzy decydują się Mają wyjście albo mają możliwości, nie mają innego wyjścia albo mają takie możliwości na podróż samochodem. Do Trójmiasta 125 km, w dwie strony codziennie, to jest ponad 3000 zł na benzynę w ciągu miesiąca.
Hołownia i klakierzy.
To wyobraźcie sobie teraz Państwo, ile to tych dodatków węglowych może być w ciągu roku. Dlaczego o tym mówię i dlaczego używam tej miary? Dlatego, że uważam, że tego typu problemy powinny być rozwiązywane przez państwo.
Powiedz lepiej o przymusie szczepień.
Bo państwo ma do tego zasoby, państwo ma do tego pieniądze, państwo ma możliwości, żeby z tym problemem wykluczenia komunikacyjnego realnie walczyć.
Szczujnia weekend, o, TVN też szczujnia jest.
Jak to się stało, że w tych Niemczech, o których tyle rozmawiamy i którymi tyle razy się nas straszy i stawia za negatywny przykład, mogli zrobić bilet za 50 euro, który obejmuje wszystkie środki komunikacji, przepraszam, za 9 euro, a u nas nie można zrobić tego biletu za 50 zł.
Szczujnia TVN i szczujnia Polsat. Proszę. Ale konferencja. Za 2,50.
Myśmy bardzo wyraźnie, konkretnie zaproponowali.
Słuchajcie, ale niezły numer zrobiłem, bo ten typek taki bysiorowaty za mną łaził i nie mogłem zgubić jego ogona. On koniecznie chciał wiedzieć, gdzie ja idę i gdzie parkuje pewnie samochód. Ja wszedłem do Biedronki, on wszedł za mną i ja w pewnym momencie: złodziej, złodziej, ten gościu w żółtej koszulce chyba coś włożył do kieszeni, złodziej, gdzie jest ochrona? I ochroniarz przyszedł i go zgarnął, no to zobaczymy na kamerach sobie, nie? I tak się uwolniłem od typa, nie?